Sport w aktualnościach. Klub Asseco Resovia poinformował dziś, że do drużyny dołączy Bartłomiej Lemański. 20-letni środkowy był wypożyczony z Resovii do AZS-u Warszawa. Tym razem zostanie w Rzeszowie na 3 lata. Nadal nieznana jest sportowa przyszłość kapitana Asseco Resovii Oliega Achrema, któremu wygasł kontrakt. Kibice nie czekają, dziś złożyli petycję w klubie, apelują, by strony doszły do porozumienia.
Tutaj znajdują się przede wszystkim podpisy 2,5 tysiąca ludzi, które zostały wydrukowane i zamieszczone. Każdy z imienia, nazwiska, z adresu.
Od lat kupują bilety i karnety, nie są zrzeszeni, ale czują się odpowiedzialni za losy drużyny i ulubionego siatkarza.
Kibicujemy całym sobą. To nie jest tak, że nasz sezon jest tylko sezonem tutaj ligowym czy reprezentacyjnym. Żyjemy tym, rozmawiamy, jesteśmy grupą przyjaciół, którzy się spotykają.
Szybko w internecie znaleźli tych, którzy myślą podobnie i tak jak oni nie wyobrażają sobie Resovii bez Oliega Achrema.
Zawsze zostawiał serce na boisku. My kibice i klub zawsze mogliśmy liczyć na naszego kapitana.
Teraz liczą, że strony, czyli klub i zawodnik, jednak dojdą do porozumienia i kontrakt Achrema zostanie przedłużony. Jak twierdzą, zdają sobie sprawę, że transfery to czas, gdzie zwykle kończą się sentymenty, a w grę wkraczają ambicje i pieniądze, ale liczą na pozytywne rozwiązanie sprawy.
Przyrósł, wrósł. My reagujemy na to, co on robi na boisku, on reaguje na to, co my robimy na trybunach. To już jest taka nawiązana więź.
Ciężko jest nam sobie wyobrazić Resovię bez Olka. Oczywiście nie przestaniemy wtedy kibicować, ale byłaby to niepowetowana strata, tak uważamy. Stąd ta nasza petycja.
Próbowaliśmy się skontaktować z zawodnikiem, ale od kilku dni nie odbiera telefonu. Dziś kibice złożyli petycję w klubie na ręce wiceprezesa Bartosza Górskiego, który nie chciał komentować tej sprawy przed kamerą. Wiadomo tylko, że decyzja jeszcze nie zapadła. Akcja kibiców w internecie trwa.
Zapraszamy serdecznie wszystkich kibiców, którym na sercu leży dobro Resovii, no i dobro naszego kapitana. I to, żeby się ta historia nie musi tak skończyć.